Tutaj, tutaj mówiliśmy sobie też miesiąc temu, to jest strefa podażowa, to jest nasze uderzenie podaży. To jest miejsce ewidentnie oporowe w tej chwili, ale <clears throat> to miejsce oporowe zmienia nieco swoje znaczenie, bo gdyby rynek od razu poszedł po test tego miejsca oporowego, to by inaczej wyglądało, a my tutaj mamy w tej sytuacji, jak sobie popatrzymy na wykres, to my mamy taki trading range tutaj wyglądający na reakumulację z większej perspektywy. Czyli jak popatrzymy sobie na ten wykres w większej perspektywie, no to widzimy, że rynek poszedł po stop lossy i tutaj mamy trading range, który zatankował paliwo na nieco większy ruch niż na test prawdopodobnie tego miejsca. Oczywiście w takich sytuacjach to jest dosyć znaczne miejsce, miejsce znaczone, jakbym powiedział, tak? Że rynek dojdzie i to, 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 to jakiś T P będzie, tutaj powinno nastąpić cofnięcie i jakaś absorpcja tej podaży. Jeden z wariantów oczywiście może popyt pochłonąć też podaż, ale wydaje mi się, znaczy tutaj trzeba być czujnym na jakieś cofnięcie, ale wydaje się, że, że, że spokojnie tutaj będziemy się poruszali w granicach większego trading range'u. Tutaj strefa kolejna oporowa, ale <clears throat> to jest, była zmiana charakteru i tu pojawia prawdopodobnie weszliśmy wie, większy trading, trading range, który czas pokaże, czym będzie, czy będzie mm, <clears throat> reakumulacją, czy będzie dystrybucją, ale to wymaga jeszcze czasu.
New period.